Są też takie osoby, które taki klucz patrzenia na rzeczywistość mają, powiedzielibyśmy, lękowy, może mocne słowo, a może nie. Widzą różne rzeczy i zazwyczaj komentarz, jaki mają, to no to tu jest to niedobrze, tu jest zagrożenie, tu kiedyś to było tak lepiej. Wyraźny mianownik, czy wyraźny rys, który zauważają te osoby, to jest, że tu się może nie powieść, tu może coś nam zagrażać. I takich, zobaczcie, kluczy patrzenia na rzeczywistość jest bardzo wiele. I to oczywiście nie chodzi o to, że każdy patrzy tylko w jednym kluczu na tą rzeczywistość, ale ma jakiś taki swój główny, swój wiodący, przez który patrzy. Można się zastanowić, jaki ja mam. Czy ja patrzę raczej na szansę na doświadczenie miłości albo odrzucenie, zaraz mnie odrzucą ludzie. Może widzę różne szanse na to, żeby osiągnąć coś, zarobić. Różne mamy, nieważne co to jest. Ważne jest to, że to, co proponuje chrześcijaństwo, to to, żeby popatrzeć na rzeczywistość w kluczu miłości, czyli starać się tak ją interpretować jako szansę na wejście w postawę miłości.